Nowe koszulki już dostępne na sklepie! Mój vibe nie przeszedł na resztę.
Bo ja się przestraszyłem.
Przejąłeś całą energię.
<laughs>
Pokolenie.
Powiem Francja.
Boże, ja się trochę boję tego dać, bo to jest dwa kroki, ale pewnie ktoś o tym pomyślał.
A, to nie daj.
Powiem 8, proszę. Moja największa nadzieja jest w tobie ogólnie. Że to 8 ktoś? Nie? Fajnie, fajnie.
Farba.
A strzeliłeś 8?
Mhm.
Ja nie rozumiem 8 i tak. Dlaczego tak uważasz?
Arcydzieło.
No.
To jest kuźwa jedno słowo?
No.
No.
Nie działa.
<laughs> Powiem deszcz.
No.
Piramida.
Ej, wy się dobrze wszyscy czujecie?
Approved? Ej, piramida?
No.
Ty czaisz moją piramidę? Ja nie wiem, kuźwa, wy się chyba trochę...
Dalej nie rozumiesz deszczu?
Nie.
Czemu nikt nie czai piramidę? Halo?
Historia.
No mi najbardziej Seba śmierdoli.
A dalej nie rozumiecie deszczu?
Ale deszcz?
No nie, no nie, nie.
Ale czaisz deszcz? A pierwsze twoje co było?
Francja.
Ale deszcz mi w ogóle nie pasuje.
No mi deszcz w ogóle nie.
No ogólnie da się dojść.
Boże, ej, do mnie nawet ty możesz być, ej.
Po tych słowach da się ogólnie dojść, nie? Do hasła, nie? Ale nie.
Dla mnie są ogólnie dwa opcje.
No.
Albo on jest i jeszcze nie zna hasła, albo on jest i już zna hasło.
Nie, te
Chyba.
Zarąbiście.
8?
No tego kogo głosujemy?
Czyli...
Jest chyba za Pawłem.
Ej, ty jesteś chyba niepoważny, ej, powiem ci szczerze. Dlaczego?
Ale...
On nie będzie go...
Które ci moje nie pasowało? Kolejne ci w ogóle nie pasuje.
A mogło być pokolenie podpowiedzią? No nie wiem.
No w życiu nie było
Bo w sumie
A dobra,
podpowiedzi.
ostatnio Dominik dostał hejt za to.
czekaj, jeszcze to.
No
Jeszcze co?
A, te pokolenie.
główka pracuje, tak?
O nie,
Dobra, jest za Sebą jednak.
Ja też jestem za
Seba.
Mona Lisa.
Zaufam Sebie.
Za późno, mój drogi.
A to była Mona Lisa?
Tak.
Tak.
Kurwa!
<laughs> Ej, chodzi ci
No nie, no wiedziałem!
Ale on już znał.
o ostatnie pokolenie?
Ja już wiedziałem.
Od momentu, jak on już gadał, że już ma się domyśleć, teraz widziałeś jego wzroku, on się po prostu domyślił.
Piramida! Kurde! Bo już wiedziałem, piramida to skumałem, ale 8 dalej nie mam pojęcia.
O co chodzi?
No Mona Lisa, nie? 8 liter.
Nie.
No ja też to myślałem, ale on powiedział, że...
Widzieliście ten napad ostatnio na Louvre?
No to co?
I słynie to tego, że to trwało tylko 8 minut.
Aha. No piramida to wiedziałem, że chodzi o Louvre, Francję już skumałem.
I każdy nagłówek w gazetach był napisany Louvre tylko w 8 minut. Na sklepie macie już nowe koszulki w różnych motywach, więc zapraszamy na sklep razem z grą Impostor. Możecie już zakupić.